Serwus, witam Was bardzo serdecznie w ten słoneczny, grudniowy poranek. Oczywiście z najszczerszymi życzeniami mikołajkowymi. Dzisiaj szóstego grudnia, a zatem nadarzyła się okazja do nagrania takiego właśnie mikołajkowego unboxingu kostki, którą otrzymałem yy, właśnie z tej okazji. Jest to kostka od Rubiksa, dlatego dodatkowym mm, jakby aspektem będzie to, jak kostka się porusza. Nie jest to zwyczajna kostka Rubika. Jest w niej coś, coś ciekawego. Zobaczymy, jak się porusza, zobaczymy, jak ogólnie się prezentuje. Najpierw jednak podam parę informacji, ale to dopiero za chwilę. Zatem bez zbędnego przedłużania, przejdźmy już do oglądania.
Like a Hellcat.
Pierwszą sprawą, którą mam, mam wam do powiedzenia, to przeprosiny za to, że te filmy się nie pojawiają. Nie pojawiają się systematycznie, ale po prostu teraz masakrycznie brakuje mi czasu. Yy, Do tego doszło jeszcze, doszedł jeszcze fakt, że przez ostatnie trzy dni leżałem w łóżku z chorobą. Dopiero dzisiaj poczułem się na tyle na siłach, żeby, żeby wstać i, i coś nagrać. Dlatego no ostatnio nie było tego, nie było, nie pojawiały się te odcinki, bo po prostu, tak jak już wspominałem, brakuje mi czasu, mam dużo, dużo zajęć szkolnych i pozaszkolnych. Niedługo może yy, postaram się to nadrobić, bo zbliża się, zbliża się przerwa świąteczna, więc zobaczymy, może będzie, yy, może będzie trochę lepiej, może uda mi się coś yy, ponagrywać. Dzisiaj unboxing prezentu mikołajkowego, który zaraz Wam pokażę. Niedługo pojawi się też tutorial do długo zapowiadanej przeze mnie kostki Mirror Testrat trzy na trzy na dziewięć. Yy, moją własną metodą, trochę taką klejoną z różnych kostek, głównie z kostki trzy na trzy na pięć. Oraz niedługo pewnie pojawi się recenzja bądź tutorial Pocket Cube, yy, ponieważ znalazłem, no nie znalazłem, ponieważ polski youtuber Mruk nagrał, yy, nagrał do niego tutorial po raz pierwszy, wziął metodę od yy, jakiegoś obcojęzycznego, że tak powiem, tutor- z jakiegoś obcojęzycznego tutorialu i, i udało mu się to jakby przetłumaczyć. Fajnie wytłumaczył, dlatego jeżeli macie tą kostkę i nie umiecie, bo nie zdziwiłoby mnie to, kostka jest dość trudna, to polecam odwiedzić ten tutorial. Zobaczę, może ja też zrobię. Yy, a jeżeli nie, no to na pewno pojawi się recenzja do tej kostki, bądź yy, odcinek, jak układam tą kostkę po prostu. No dobra, a teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli do prezentu mikołajkowego, jaki otrzymałem.
Trochę zostałem zaskoczony, bo... może tak, bo jakby no nie prosiłem o tą kostkę. Yy, także nie spodziewałem się w sumie tego. Niemniej jestem zadowolony, bo yy, ojej, oj, zastanawiałem się, czy nie, nie zakupić sobie tej kostki. Nie mieści się trochę w kadrze, to opakowania Rubiksa zawsze były takie duże i takie wystawne. No, zastanawiałem się nad kupnem tej kostki, ale jakoś tak nie było, nie było czasu ani środków, że tak powiem. Yy, teraz, teraz mam tą kostkę, jestem jej ciekawy bardzo, bo nie tyle przez te inne tile, chociaż na pewno też spróbuję ułożyć ją yy, bez patrzenia, chociaż nie na tym odcinku, ale dużo jest informacji, że kostka ma poprawioną, zobaczcie, faster action, poprawioną, poprawiony ten ruch, new, new mechanism, mm, no sticker, no to wiadomo, no to kostka Rubika to nie ma naklejek. Jest to Rubik's, więc nie spodziewam się niczego urywającego głowę, ale bywało już, że kostki Rubik's mnie zaskakiwały, tak jak chociażby przy tej kostce, której to jest akurat yy, imieninowa kostka. Unboxing razem z zestawem Mofang, jej unboxing razem z unboxingiem zestawu Mofang Jiaoshi yy, od dwa na dwa do siedem na siedem, który swoją drogą zebrał dość dużą liczbę wyświetleń. Yy, możecie zobaczyć też na moim kanale. To jest jeden z ostatniejszych filmów, z takich świeższych, że tak powiem. No, ta kostka jak na Rubiksa porusza się... No, jak na Rubiksa porusza się bardzo dobrze. Jak na mm, taką, wiecie, kostkę trzy na trzy do układania, porusza się dobrze. Jest trochę lepsza niż przeciętna. Trochę lepsza niż przeciętna, ale no nie, nie jest aż taka, żebym mm, poświęcił jej więcej czasu pod względem właśnie układania takiego, żeby bić czas, żeby bić rekordy. Zobaczymy, jak będzie z tą kostką. Mam nadzieję, że też mnie zaskoczy. Tak jak zaskoczył mnie sam fakt, że, że dostałem w ogóle tą kostkę. Odklejmy sobie tą naklejkę. Co tutaj mamy? Rubik's Crea, Rubik's Crea, Creation. Żeby poprawnie powiedzieć. Naklejkę możemy odłożyć.
O, tutaj jeszcze jedno zabezpieczenie, fajnie. Kurde, to opakowanie takie niezbyt wygodne. Sama kostka nie jest śliska. Te tile są przyjemne, takie w dotyku. Jeszcze podkładka. Spróbuję ją jakoś wyciągnąć. O. Pudełko można odstawić na bok. A my mamy już kostkę. No i dobra. Co tutaj mamy? Biała ściana jest, jest pusta. Jak możecie zobaczyć, te tile lekko się ruszają. Są takie luźnawe. Może też to trochę polepszy, niż miałyby być takie sztywne jak w poprzednich y, Rubiksach. Dobra. Biała ściana jest pusta. Naprzeciwko, naprzeciwko żółta ma na każdym tile'u ma po dziewięć kropek. Fajne uczucie, jak się przejeżdża po, po tej ścianie yy, dłonią. Dobra, na pewno rozpoznam, bo jest dużo tych kropek. Niebieska ściana ma po jednej kropce na każdym tile'u, a zielona kółko puste w środku. Myślę, że da się, da radę spokojnie to odróżnić. Najbardziej zastanawiam się nad odróżnianiem, wiecie, no bez patrzenia, yy, właśnie pomiędzy tym kwadratem a tym kółkiem, bo oba są puste w środku. Nie powiem, że oba są w podobnym kształcie, ale można się pomylić, układając bez patrzenia. I na pomarańczowej ścianie mamy takie krzyżyki, to raczej się nie powinno, nie powinno mylić. No dobra. Śmiesznie, nie mogę się przyzwyczaić do, do tych tu kropek. Jak trzymam kostkę, to mi się, że tak będę trzymał. O. O, albo tak, o. Nie, no dobra. Jak się rusza? Zobaczmy. Jest dość głośno, jak możecie słyszeć. Usłyszeć. A jak się porusza? Hmm, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Oj, oj. Przydałyby się chyba tu magnesy? Tak sądzę. Bo ten przeskok nie jest aż tak, tak czuły, żeby... No widzieliście, przed chwilą ściana mi odleciała za daleko. Zdecydowanie przydałyby się tu magnesy, ale nie będę jej magnesował ani dawał do namagnesowania. Porusza się całkiem fajnie. Chodzi płynnie. Zacina się tylko przy szybszych próbach wykonywania jakiegoś algorytmu, yy, przy szybszym obracaniu większą ilością ścian po prostu. No ale no to Rubik's, więc nie ma, nie ma co się dziwić. Zakrętów podejrzewam, że w ogóle nie ścina. No, to nawet nie, no tylko tyle, ale no to, to taka większość, większość kostek ścina. To tego akurat nie.
Nie spodziewałem się, że to będzie jakieś nie wiadomo jak dobre. Jak, że w ogóle będzie to ścinanie zakrętów. Ale muszę przyznać, że porusza się całkiem w porządku. I mogę poświęcić jej trochę czasu, bo układa się w miarę przyjemnie. Trochę hałasuje. Nie wiem, czy to słychać, ale raczej na pewno. Jest to zupełnie inny feeling niż jak dotąd był w kostkach tych yy, od firmy Rubik's. Ale muszę przyznać, że mi się podoba. I widzę, że jest nasmarowany nawet. Jest fajnie, jest nasmarowany, ale nie jest przesadzona yy, ilość tego, nie wiem, czy to zobaczycie, nie jest przesadzona ilość tego smaru, żeby, no nie, nie widać tego akurat. O, może tutaj. Mm, na tym, na tu. Na tym elemencie. Teraz mniej więcej widać, że trochę połyskuje tym smarem. O, teraz tutaj, na tym. Na tym elemencie. No dobra. Nie jest przesadzona ilość tego smaru, tak jak w przypadku kostki siedem na siedem z zestawu Mofang Jiaoshi. Będę o niej wspominał, ponieważ ani razu jeszcze jej nie ułożyłem od tego czasu, od unboxingu, bo gdy zaczynam ją układać, od razu mam mokre palce. I mam plan, by kompresorem po prostu wydmuchać ten, ten smar ze środka. Mam nadzieję, że się uda i że nie uszkodzi to mechanizmu, ale nie ma czasu po prostu, no to, wie, to wiecie już. Dlatego dzisiaj nagrywam dwa odcinki i postaram się je wrzucić jakoś niedługo. No dobra. Może jeszcze tylko jakiś yy, szybki solwik i, i to będzie na tyle w tym odcinku. Zobaczmy. Oczywiście układam mm, patrząc na kostkę, bo nie sądzę, by było to dobrym pomysłem próbować pierwszy raz ułożyć ją bez patrzenia na odcinku. Może nie tym. O, może zrobię odcinek, gdzie próbuję ją ułożyć bez patrzenia. Po raz pierwszy. Ale to będzie już osobny odcinek. Żeby nie przedłużać tego odcinka, bo już słyszałem dużo opinii, że robię za długie te odcinki.
Postaram się je skrócić trochę. Dlatego nie wiem, czy tutorialu do kostki trzy na trzy na dziewięć nie, nie podzielę na dwa filmy, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdzie to z czasem. Oj, oj, oj. Poszło w miarę w porządku, jak na Rubiksa. Ogólnie kostka porusza się fajnie, płynnie. Jest to tak, jak na Rubiksa jest to bardzo dobrze, jak na kostkę jest to tak przeciętnie. Największym atutem właśnie chyba są te tile. Yy, te tile z różnymi szlaczkami. Spróbujemy to sobie jakoś wykorzystać i porobić jakieś, jakieś może wyzwania z tą kostką. No dobra. W dzisiejszym unboxingu to by było na tyle. Nie wiem, czy będę robił jeszcze yy, recenzję tej kostki osobną. Jeżeli już jakiś odcinek poświęcony tej kostce, no to właśnie układanie bez patrzenia. Ja jeszcze się zastanowię. Dajcie znać, yy, co myślicie o tym. Czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jakiś odcinek z tą kostką. Jeżeli nie, to ja się z wami żegnam. Chciałbym jeszcze tylko wspomnieć o, yy, o tym, że udało mi się przebić granicę dwudziestu subskrypcji. Teraz wynosi to bodajże dwadzieścia dwa lub dwadzieścia trzy. dwudziestym subskrybentem został Pajęczak G P, który bardzo się udziela, yy, bardzo się udziela na, no może nie na kanale, o tyle, co wyraża swoją opinię w komentarzach, daje mi różne takie pomysły na filmy. Yy, Często może nawet nieświadomie, ale podsuwa mi właśnie takie różne nowe, nowy content, który mogę, który mogę nagrać. Także bardzo dziękuję i, i co mogę powiedzieć? No i bierzcie z niego przykład. Wtedy będę przynajmniej wiedział, co chcecie, yy, co chcecie oglądać. Jeszcze raz bardzo dziękuję. W tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!